To weź mi wyślij ten, kurczę, kupciu, linka też wejdę taką z prewencji.
Mhm. Jest i Paziu.
Czekaj, jest odpalony, odpalony jest, no. Jest ja gościu wtedy teraz. Muszę tu szybką giereczkę zagram, zobaczymy, jak to pójdzie.
Jak, odpalałeś streama?
Ja tu.
Słysz, ta, odpaliłem streama, bo chcę zobaczyć, czy mi pójdzie Apex.
O, jest.
Siemanko.
Elko.
Siemano.
Tam na dół idź.
Gdzie na dół?
Dwa kanały niżej. Ty, na razie kurwa jest dobrze.
Nie wiem, dobra, chuj, mutuję to. <laughs>
A są lagi? <laughs>
No czekaj.
Ty i ja.
No trochę są.
No bo bitrate bym musiał ustawić i tak dalej, nie?
Aha, nie no, teraz to leci.
Nie, teraz jest git u mnie bynajmniej. Nie, trochę są, no.
Są, no bo bitrate.
Co jakiś czas są, a co jakiś czas nie są, nie?
Ta. Ale ja mam gierkę dobrze na razie, więc jest spoko.
Poznaj swojego czempiona.
Jakiś gościu ci komentarz napisał, pamiętasz mnie z Hurta?
Teraz?
Ta, na YouTubie.
Bez kitu, żeby czaił.
Weziel. No i kurwa, jak cię nie pamiętam, jak cię pamiętam. Ja gościu.
<laughs>
Ale FPS-y trochę wpadły, kurwa, tak patrzę. Albo na razie, kurwa, czekaj. Tu polecę.
Nie no, jak to chyba łapka w dół, bo ja tu przyszedłem Hurtworlda grać, a to jakiś Apex, kurwa.
No chyba łapka w dół poleci od
<laughs>
<laughs>
ziomal, mi się wydaje.
O wy kurwa wy.
I jeszcze mas kurwa tych zgłoszeń pedofilii.
No, o.
Ta, zgłoś streamka, bo chujowy.
Tak.
<laughs>
Jest spoko ten kurwa, ładny.
No spoko jest, kurwa.
Apex jest
Czekaj.
Zajebisty, ej, podkręcił mi się, gramy w chuj w to jak coś, no luźno.
zajebisty.
Ty, ale ja mam dobrze, kurwa, mi dobrze działa gra. Tylko kurwa bym musiał streamka ustawić.
I to co, to jutro gramy, co?
Kupciu? Też chcesz grać?
Czy nie, kurwa, jak na tym laptopie, na kompie mi się zacinało, to na tym lapku to kurwa, aż się boję. No ale kurwa,
Aha, ja to normalnie.
Całe szczęście, że jestem wewnątrz pierścienia.
ekstremalne schłodzenie włączę i będzie gitar.
No i będzie, nie?
Mhm.
Kurwa, żadnej broni nie ma, ale chujnia. Ale laguje czy nie laguje?
No właśnie to chyba teraz ostro, nie? Kupciu nie, czy tylko coś?
No teraz tak ostro. Stabilne 10 FPS. <laughs>
<laughs> Podszumował.
Kto tak powiedział?
Deziel.
Żadne kurwa 10 FPS-ów. Jakbym miał 10 FPS-ów, to nawet nie zaczął streamka. To szkoda kurwa czasu.
Aktualnie, Paziu, masz pokaz slajdów na streamku.
No bo to te, bo to w slajdach jest streamek, to nie, że płynny, nie?
Aha, to ten.
Bo ja wyprzedziłem technologię i w slajdach leci.
User joined your channel.
Paziu.
Paziu, brakuje ciebie.
Już wchodzę, już wchodzę.
User left your channel.
Kaśka i chodź.
User left your channel.
To chuj, opuszczam gierkę.
Walisz na grubo, Pazia.
Ta.
Mam ci napisać.
No bo to co oni tu kurwa chcą?
Ej, ja wiem.
A mam moda? Czy nie ma?
Ja wiem, co ja zrobię. Idę grać w CS-a. Ja gościu teraz. Ja nawet nie wiem, co mam za gierkę ustawioną.
Napisał XD Paziu.
Ej, ja mam tego?
Nie, to nie jest Paziu, tutaj Fame jest. No to są subskrybenci.
A to Mitfal jest, ej, elo, elo. To chłop jest z hurta też, kurwa, też jest gościu.
Tak. Prawie 600 subów, z czego 500 to goście z hurta.
Nie no, tyle to nie.
<laughs>
Ty, ale patrz. Odpalam CS-a, ja gościu. Jak mi kurwa Apex poszedł, to CS też pójdzie.
No to ja będzie oglądany streamek.
To będzie oglądane kurwa z miksa dziesiątki streamek, ja gościu.
Mam to czy nie mam?
Też może być.
User joined your
Paziu, kurwa.
Już wchodzę!
channel.
Nie masz na CS-a wchodzić, tylko na Popflesza, Paweł.
Ale przecież kurwa tam też muszę wejść.
Gani, dzięki za suba.
To najpierw na Popflesza wejdź.
User left your channel.
I dzięki za słupka, Genji, dzięki.
No kurwa, od razu sub.
Ej,
<laughs> Od razu
Będzie... Nie, czy sub też się.
mam moda czy nie?
<laughs> Ten, no chłopie, jak będę sobie streamował, to kurwa
Masz.
Tak?
przynajmniej nie będę jakimś pałom dawał, kurwa, zarabiać, tylko sobie ciebie włączę, jak sobie będę usypiał, kurwa, i będzie się leciało. Każdą reklamę ci obejrzę, gościu. <laughs>
Mhm. Ta bloczka. O, już tu są.
Chłopie, złoty widz. Złoty widz.
O, jest Kasia Kasieńka, moderator, pierwsza klasa.
<laughs> Pierwszy mod. Łączenie z siecią CSGO, kurwa, no to nie jest złe tam CSGO. Ej. Ruszyłaś, nie?
Nie! Niemożliwe.